Jesteśmy dzisiaj na dancingu międzypokoleniowym. Jest to wydarzenie współorganizowane w ramach wydarzeń towarzyszących Fest Festival, który odbywa się już w sierpniu, w dniach 10-13 sierpnia. Przyjechaliśmy z seniorami z Warszawy z inicjatywą Dancing Międzypokoleniowy. Chcemy pokazać i przełamać stereotypy na temat starości, pokazać, że międzypokoleniowo potrafimy się wspólnie bawić. Wystąpi dzisiaj DJ Jerry, najstarszy DJ senior, Blumantic oraz Praktyczna Pani.
Po przejściu na emeryturę, mając więcej czasu, pomyślałem, dlaczego nie zacząć profesjonalnego prowadzenia imprez z muzyką, którą mam w sercu, prawda? Bo to jest jakaś pasja. Chcę coś przekazać. Przekazać chcę innym, którzy też lubią taką podobną w stylu muzykę, lubią tańczyć, bo ja gram muzykę nie tylko, powiedzmy, z tych moich lat młodości, ale gram po prostu dobrą muzykę taneczną z lat 90., 2000. Nie ograniczam się tylko do muzyki, powiedzmy, tych starych mistrzów.
Pięknie, pięknie.
Podoba się?
Podoba się.
Bardzo dobrze, wesoło. Ulotkę dostałam właśnie i chciałam zobaczyć, jak to wygląda.
Podoba się, fajnie, super.
A pani jak ocenia?
Również bardzo ładnie.
Dzisiaj jesteśmy na rynku. Jest to impreza nie tylko dla seniorów, bo tak została nazwana, ale bawią się również młodzi, bawią się ludzie w różnym wieku, mieszkańcy naszego miasta, z czego się bardzo cieszymy. Chorzów żyje, czerwiec był bardzo bogaty w tego typu imprezy i mam nadzieję, że również pozostała część wakacji będzie dla Państwa fajną, dobrą ofertą, którą się przygotowali.
Mamy doświadczenie w organizowaniu dużych festiwali, ale też chcemy być dla mieszkańców, pokazać, że pamiętamy o nich i to jest pierwszy rok wydarzeń organizowanych, darmowych wydarzeń. Na pewno w przyszłym roku będzie tego dużo więcej, także już zapraszamy. Festiwal już za niespełna półtora miesiąca w Parku Chorzowskim, 10-13 sierpnia. Zapraszamy wszystkich.